Warszawskie miejskie mieszkania to szansa dla młodych i dynamicznych warszawianek i warszawiaków, którzy wchodzą w dorosłość, ale też dla seniorów, osób z niepełnosprawnościami i rodzin z dziećmi. Już teraz rozpoczęliśmy inwestycje, w ramach których oddamy do użytku ponad dwa tysiące takich mieszkań. Klucze do pierwszych siedmiuset odbierają nasi mieszkańcy już w ciągu najbliższego roku. Docelowo chcemy budować tysiąc pięćset mieszkań rocznie. Nasz plan jest prosty. Zakłada rozwój każdej z dzielnic Warszawy. W niektórych, jak na Bemowie, Targówku, w Wesołej i Ursusie, budujemy. W innych, jak na Pradze, remontujemy zabytki. Miejskie mieszkania to inwestycje zlokalizowane w atrakcyjnych miejscach, dobrze skomunikowane z resztą miasta. Jesteśmy konkurencyjni. Mieszkania budowane przez Warszawę będą tanie. Chcemy, żeby każda rodzina mogła pozwolić sobie na czynsz, który wyniesie od czterystu do tysiąca złotych, w zależności od dochodów i sytuacji życiowej. Miejskie mieszkania to szansa dla tych, którzy potrzebują wsparcia w znalezieniu własnego domu. Bo stolica to miasto przyjazne mieszkańcom. Bo Warszawa jest dla wszystkich.